Cześć, siemanko, z tej strony PropsGamer, witajcie w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć. Jak widzicie, nadal mam jeszcze tą samą furę, <laughs> jeszcze mnie policja jej nie zabrała. Ale myślę, że już niedługo, w, w, może w następnym odcinku yy, weźmiemy coś świeższego. I tak, co my mamy? Mamy to, że mamy pokonać Bala, który znajduje się na czarnej liście numer dwa. Więc na rozgrzewkę weźmiemy jeszcze taki jeden wyścig zrobimy, bo mamy, musimy ich zrobić osiem, a mamy siedem. Więc coś takiego na rozgrzewkę. Um, eliminację to nie. Może spróbujemy próbę prędkości. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subika, do komentowania. Co tu się dzieje? Kamera gdzieś daleko <laughs> była, nie było widać. Okej, dobra. O, Audi T T ładnie ruszyło. Ale ze mną nie mają szans. Ej. Na razie póki co dobrze mi idzie, ale nie chcę <laughs> zachwalać zawczasu, bo widzę, że mnie ktoś dogania, jakiś frajer z tyłu. O, teraz będzie ładna bomba. Cyk, ile miałem? trzysta trzydzieści dziewięć. Uuu, ale zakręt. Uuu, mały włos. Uuu, tak, cyk. Oczywiście środkiem przejdziemy, tunelem. Uuu, mały włos, aj. Oj, teraz popełniłem błąd, zobaczcie. Wybrałem trochę dłuższą drogę. W sumie nie wiem, czy dłuższa. Podobnie. Aj. Teraz mi nie wyszło, ale już mnie doganiają, widzę. Muszę się postarać.
No i co? Udało się. I teraz Rock oczywiście do nas dzwoni.
All right, this is it. Number two on the blacklist is up for grabs.
Dobra, to jest to. Możesz zdobyć drugą pozycję na czarnej liście. Toru czeka na twój yy, telefon.
Toru's waiting for your call. Chump's driving a McLaren. Need to say more?
Któryś jeździ M C Linerem.
Smoke 'em out fast.
Chcesz wiedzieć coś jeszcze? Załatw go szybko. M C Liner brzmi groźnie, ale musimy już po tym w sumie wyścigu, w sumie może w kolejnym odcinku już kupić samochód i go stuningować, bo kasy już trochę mamy, no z sześćset tysięcy udało mi się uzbierać przez ten czas. Ale ładny wyskok, wow. Dobra. Bull. Rzucamy wyzwanie. Zobaczymy, aby dragów nie było, bo nie umiem. Dobrze, tor, sprint i sprint. Zajebiście. Oczywiście pogoda zarąbista. <laughs> Zobaczcie, jaką mam furę zajebistą. Dodge'a, Vipera. On ma Mercedesa. Patrzcie, jak powoli. No i co? Start może być. Ale nie chcę się popisywać. Właśnie. No coś się mu się stało, <laughs> chyba się wywrócił. I dzięki temu zyskaliśmy pierwszą pozycję. Gdzie jest to taksówko? Śmieszno. <laughs> Ostry zakręt. Myślałem, <laughs> że, że to jego zatrzyma, ale jednak nie.
O, ale coś się stało, zobaczcie. Chyba walnął w taksówkę. Nieźle, co? Ja, ale ja też jakiś samochód zjebany walnąłem. O kurde, aż mi przewróciło. <laughs> Widzieliście to? Co się odjebało? No i przez to straciłem pozycję. A tu w ogóle mamy trzy okrążenia zrobić, co? Wy żartujecie sobie? Jak w nic nie walnę, to będzie dobrze. Na razie póki co dobrze mi idzie. Ładnie, żadnych samochodów na drodze. U, ale pogoda deszczowa, fajna. Lubię ten klimacik. Ale jak mnie dogonił on tak szybko, co jest? Był tak daleko w tyle. Wiedziałem, że mogłem... Zjebałem teraz, trochę zjebałem. Bo wiedziałem, że ten zakręt jest... W sumie nie wiedziałem, ale on też coś odjebał, zobaczcie. Czyli też się gubi gracz. Mimo że jest na czarnej liście numer dwa, to jednak za dobrym kierowcą nie jest. Teraz nie możemy popełnić błędu, bo będzie źle. I to bardzo źle. Uh, mało brakowało. Na razie fajnie jest.
Ale znów zaraz będzie nam siedział na ogonie. Szczególnie, że ja właśnie walę w jakieś ściany głupie. Mimo że tak już długo gram w tą grę, <laughs> to powinien trochę lepiej jeździć. Ale jak widzicie, nadal nie jest to zbyt jakieś kurde super. O, widzicie, tak o powinienem wjeżdżać od razu samego początku w ten zakręt. No i co, i udało mi się. Ciekawe, czy tak dalej łatwo nam pójdzie. Sprint. W sumie jak to szybko nam tak idzie, to może jeszcze w tym odcinku stuningujemy samochód. Ale zobaczymy. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz do komentowania. Napiszcie, jak wam podoba się ta seria. No, tej mapy to ja nie lubię, szczerze wam powiem. Znaczy, w sensie mapy. <clears throat> Miałem na myśli drogi tej. Zawsze mam tu problem z tymi zakrętami. Tym bardziej, że... No właśnie, już zjebałem, zjebałem. Ale mam ciebie, mam. Mam, wyprzedziłem. U, u, kurde. Znowu to samo. Zagapiłem się. Kurde. I tutaj wiedziałem, że popełnię ten błąd. Ha, ha, mam ciebie. W sumie nie powinienem się tak śmiać, bo zaraz mnie dogoni. Ojej, jesteśmy zgubieni.
Ale jeżdżę fatalnie. <laughs> O M G. O M G. O M G. Ale zakręty ostre. Tej drogi to nawet na co dzień nie pamiętam, jakbym normalnie po mapie jeździł bez, bez tych wyścigów i bez policji. Też często zwiedzam sobie tak na, luzia, na luzaku, nie tylko, że odcinki nagrywam. Ładnie. No i sprint zostanie. Fajnie. W sumie nie wiem, ile czasu nagrywam. Z szesnaście minut już. Tak mniej więcej. Odcinek nie chcę, żeby wyszedł jakiś zbyt długi. Jeżeli naprawdę no wyjdzie z, te, z pół godziny, no to już tuningu nie będzie dzisiaj. Ale zobaczę jeszcze. Zjebałem. Ale on w tira walnął, co? <laughs> Ho, ho, ho. Ostro. Ostro. To był fart życia. Ale już mnie dogania, dogania. On na skróty pojechał sobie. A to cwaniak. Ostry zakręt znowu będzie. Nie wiem, jak tu się zachować mam. Właśnie, o tym mowa była. Gdzie? Ha, dobrze. Dobrze, blokujcie tam go. <laughs> Kurde, jaka długa trasa. <laughs> trzysta, kurde, trzydzieści lecimy. trzysta dwadzieścia. Wow. Zobaczcie to, ale pędzimy. trzysta pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, prawie siedemdziesiąt jechaliśmy. trzysta siedemdziesiąt. Uuu. Trochę mnie poniosło teraz. <laughs> Nieźle. <sighs> Udało się. Pokonany. Jesteśmy na liście numer dwa. Elegancko. O, ciekawe, jakbyśmy furę od niego zdobyli. Dowód rejestracyjny auta rywala zdobyłeś dwa. O kurde, mamy jego furę. Nie musimy tu nie... Nie, w sumie zobaczymy. Zresztą. Ale zaraz zobaczymy. Yy... Unikalne ulepszenie wizualne, unikalne ulepszenie osiągów, unikalne ulepszenie wizualne osiągów weźmiemy. Okej. Ale zobaczymy jego furę mamy. Kurde, ale fart. O, no to będziemy teraz... Razor wbił się na szczyt czarnej listy, używając twojego wozu. Teraz przemierza ulicę Rocksport, jakby był ich królem. Zrobi wszystko, byle, byleby tylko zapewnić sobie przewagę, wliczając w to robienie ci wody z mózgu. Nie możesz wierzyć ani w jedno jego słowo.
Jak się czujesz? Od dawna się na to znosiło.
How does it feel?
Nic więcej nie trzeba mówić.
It's been a long time coming.
Wiesz, co musisz zrobić.
I've said everything that needs saying.
Zbyt wiele przeszedłeś, aby teraz to zmarnować.
You know what you gotta do. You've come too far to let this slip away.
Tak, idę po ciebie. Idę po ciebie. Dobra. Zobaczymy w kryjówce samochód nasz. Znaczy nie nasz, tylko naszego rywala. Hu. Nieźle, ale i tak kupimy samochód. Bo co z tą kasą całą zrobimy? Wybór aut. Zaraz zobaczymy. Porównanie. No to ten ma le- lepsze przyspieszenie. Ale tak zobaczcie, prędkość maksymalna, przyspieszenie, prowadzenie. Praktycznie ten Viper Dodge to by mi starczył do końca, no. Tutaj jest prowadzenie i maksymalne przyspieszenie mniejsze. Nie wiem. A zobaczy... A, w sumie teraz... Yy, kontynuuj karierę. Jeszcze raz wybór aut. W sumie weźmiemy. Yy, czekaj. Jak to było, bo zapomniałem. Wybór aut. Akceptuj, no D. A, dobra, już mam. Okej. No to taki co, zwyczajny, no. Tamten, tamten lepszy. Nie jest jakoś super. Chyba że jeszcze da się go stuningować. Bardziej. Ale nie wiem, czy warto.
Raczej chyba już nie ma nic. Wszystko na maksa. Nie ma co patrzeć w sumie, sprężarka. Wszystko jest na maksa, to już bardziej nie, nie ulepsza. Ciężko mi powiedzieć, co z tym. Nie, weźmiemy coś swojego, stuningujemy. Na razie będziemy kończyć. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.